Witam serdecznie. Nazywam się Beata Passini, jestem nauczycielem jogi. Zapraszam Państwa dzisiaj na sesję jogi, która poświęcona będzie pracy twarzy. Nie tylko oczywiście, ale chciałabym troszeczkę pobudzić mięśnie twarzy, oczu, okolice ust, pobudzić je do pracy, do życia. Będziemy powtarzać też odrobinkę tych ćwiczeń co jakiś czas. Będziemy dzisiaj korzystać z kostki do jogi. Jeśli ktoś nie ma, to oczywiście nie ma problemu, można użyć książki mniej więcej tej grubości. Polecam niezbyt ciężką. Na razie będziemy wykorzystywać jedną, ale proszę przygotuj sobie jeszcze na później drugą. Bierzemy tę książkę w taki sposób, żeby złapać ją udami. Oczywiście nie za mocno, ale generuje to taką aktywność mięśni, którą próbujemy nauczyć nasze ciało. Całe stopy przylegają do ziemi bądź do maty. Zwróć na to proszę uwagę. Nawet palce stóp, jeśli je możesz troszeczkę rozdzielić, to proszę spróbuj to zrobić. Stopy są równolegle do siebie i mniej więcej na szerokość bioder. Usiądź proszę tak na końcu krzesła, niezbyt głęboko i doklej kości pośladkowe do krzesła. Pępek odrobinkę w stronę kręgosłupa. Czubek głowy wyciąga ciało. Tak, sama ta postawa już jest wspaniałym ćwiczeniem dla całego Twojego ciała. Pooddychaj chwilkę, siedząc w taki sposób, prostując swój kręgosłup. Jeśli to możliwe, to spróbuj proszę jeszcze przenieść uwagę pomiędzy łopatki i odrobinkę łopatki do siebie przybliżyć. Poczuj, jak tutaj otwiera się Twoja klatka piersiowa. I oddychaj. Właśnie tak. Dłonie luźno leżą wnętrzami dłoni do góry. Luźne łokcie. Cały czas aktywnie trzymamy książkę między udami. I zaczniemy dzisiejszą praktykę od pranayamy, oddychania. Pamiętasz być może już z poprzednich sesji. Weźmiemy wdech i z wydechem pracuje nasza przepona w taki sposób, że wydechem przepona jak gdyby wyrzuca powietrze nosem. Czyli pracuje przepona powietrze nosem. Za chwilkę zobaczysz, o co chodzi. Weź wdech.
Okej, wystarczy. Możesz zamknąć oczy, bądź mieć cały czas, trzymać zamknięte i po prostu swobodnie oddychaj teraz. Obserwuj swój oddech. On po tym ćwiczeniu, po tej pranayamie zwykle jest odrobinę głębszy, przyjemny. Pozwól mu teraz płynąć jego naturalnym rytmem i z ciekawością przyglądaj się. Powtórzymy ten oddech Kapalabhati jeszcze raz. Będziesz gotowy, gotowa. <clears throat> Weź wdech i zaczynamy. Okej, wystarczy. I jeszcze chwilkę oddychamy. Po prostu twoim zwyczajnym, naturalnym rytmem. Okej, możesz już pomału otwierać oczy. Jeśli trzymanie książki jest dla Ciebie jakkolwiek intensywne, potrzebujesz przerwy, nie ma problemu. Możesz ją na chwilkę wyciągnąć, ale cały czas pamiętamy ten układ ciała. Kolana nie uciekają nam na boki. Cały czas są delikatnie zaangażowane w ten rodzaj ruchu, jak kiedy trzymały książkę. Na chwilkę możesz ją wyciągnąć. Przechodzimy do pracy z ramionami. Połóż dłonie tym razem wygodnie na udach i pracują same ramiona. Oczywiście z wdechem i wydechem pracujemy nad tym, żeby koła, które będziemy robić ramionami, były szerokie i dokończone. Dobra?
Ok, zaczynamy od tyłu, czyli z wdechem łopatki do siebie, ramiona do tyłu i do góry i z wydechem przez przód do dołu. Pełne koło, aż do dołu. Wdech, góra przez tył i z wydechem do dołu. Dokończ koło, do samego dołu ramiona. Ok, wdech do tyłu i do góry. Wydech do przodu i na dół. Jeszcze 3 razy. Wdech i wydech. I wdech. Pamiętaj proszę, żeby pomyśleć o tych okręgach szeroko. Możesz sobie wyobrazić, że zataczasz koła ramionami znacznie szersze, niż jest to możliwe w obrębie Twojego ciała. Wyobraźnia jest tutaj bardzo pomocna. Ostatnie jeszcze. Wdech, góra. Wydech na dół. Okej. Zostajemy. Na chwilkę broda do mostka. Głowa na dół i oddychaj. To ćwiczenie ramion czasami powoduje delikatne spięcie w karku, dlatego teraz chwilkę oddychamy, trzymając głowę w takim ułożeniu. Skorzystaj z tej okazji, oddychaj, myśląc o swoim karku, pozwól, żeby każdy wydech ściągał napięcie z Twoich pleców. Ok, i wracamy, głowa do centrum. To samo z ramionami na drugą stronę. Czyli wdech, tym razem ramiona do przodu i do góry. Wydech, tył i dół. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Jeszcze 3 razy, powolutku, ale dokładnie. Wyobraź sobie, jak to koło wygląda, gdybyś mógł czy mogła narysować je ołówkiem, ramionami tak jak kredką. To zobacz, jakie byłoby szerokie, doprowadzone do końca. I ostatni raz wdech do góry i wydech na dół. I zostajemy. Głowa na dół, broda do mostka i oddychamy.
Ok, głowa wraca już do centrum. I teraz być może poczujesz delikatne napięcie w karku po tych ruchach ramion. Spróbujemy je teraz troszeczkę popracować z nim. Bardzo proste półokręgi, czyli głowa na dół, tak jak przed chwilą broda do mostka i półkole na jedną stronę nad prawe ramię. Ja robię lustrzane odbicie, więc róbmy razem. I przez dół głowa, broda do mostka i na drugą stronę. I z wydechem przez przód, półkole na drugą stronę. Zrobimy to kilka razy. Spróbuj oddychać głęboko i skoncentrować swoją uwagę, swoją wyobraźnię w środku ciała. Spróbuj odnaleźć miejsce, gdzie ten ruch się rodzi. To nie jest tylko ruch głową. Czuć go w plecach. I jeszcze raz. Poczuj, jak się rozciąga bok twojej szyi. Ok. I wracamy znowu brodą do mostka i rolujemy głowę do góry. Ok, zajmiemy się chwilkę teraz twarzą. Niektóre osoby doświadczają takiego dyskomfortu związanego z mięśniami, czy w okolicach oczu, czy powiek, więc troszeczkę pobudzimy dzisiaj te mięśnie. Spróbuj, jeśli to jest możliwe, otworzyć gałki oczne po prostu szeroko. Same oczy otwieramy i spróbuj spojrzeć maksymalnie w lewą stronę. Samym wzrokiem. Jeśli to możliwe, nie ruszaj głową, tylko oczy. I na drugą stronę. Maksymalnie oczy do boku. Oczywiście możesz swobodnie mrugać oczami i oddychać to przede wszystkim. I z powrotem na lewo i na prawo. Ok, i wracamy. To czasami jest takie nowe uczucie dla ciała. Nieczęsto pracujemy aktywnie gałkami ocznymi, ale to jest wszystko w porządku. Ok, teraz góra-dół. Przenosimy gałki oczne na samą górę. Jeszcze wyżej. To jest takie dziwne, nowe uczucie, jak gdyby się chciało obejrzeć swoje własne rzęsy. I na dół. Same oczy, nie ruszamy głową, o ile to możliwe. I same gałki oczne. Góra I dół. Ok, odpoczywamy. Możesz sobie zamknąć oczy, jeśli potrzebujesz. I teraz będą koła. Jeśli to możliwe, zostawiamy głowę w miejscu i zaczynamy same oczy. Przez bok, przez górę, drugi bok i dół. Bok, góra, bok i dół. Ok, w drugą stronę. Bok, góra, bok, dół. Jeszcze raz w tę samą stronę. I ostatni raz spróbuj znaleźć maksymalne, duże, szerokie koło. Ok, dziękuję. Na razie damy już chwilkę oczom spokój, niech odpoczną. Delikatnie opuszkami palców spróbujmy pobudzić te miejsce. Możesz je poczuć palcem, gdzie się górna szczęka i dolna szczęka łączą. Ok, tylko tyle. Stukamy opuszkami palców. Takie prościutkie sposoby mają duże znaczenie, duży wpływ. Pobudzają w aktywny sposób. Tylko oddychaj i poczuj te miejsca, gdzie twoje opuszki palców dotykają twojego ciała. Teraz przykładamy dłonie właśnie do tego miejsca, a jak poruszysz szczęką, to czuć wyraźnie to miejsce. I odrobinę rozgrzewamy. Dobrze. Teraz też taki bardzo prosty ruch dodajemy. Otwieramy dolną szczękę. Luźniutko, ale w miarę szeroko. Zamykamy. I tylko tyle. Oddychaj, spróbuj znaleźć luz w tym ćwiczeniu, jednocześnie zagarniając do pracy tę część mięśni tutaj. Jeszcze raz, ostatni. Zamykamy. Ok, przechodzimy jeszcze do mięśni wokół ust. Kilka razy tylko, ale maksymalne swoje możliwości. U, I. Jeszcze raz.
I jeszcze dwa razy, ale proszę, zrób to możliwie maksymalnie angażując mięśnie całej twarzy. Jeszcze raz U. I ok. I rozluźniamy. Możesz sobie nawet rozgrzać dłonie i dosłownie w taki sposób, jak gdyby dosłownie ściągając napięcia z twarzy, wykonać taki gest. Taka praca ust i oczu, będziemy ją powtarzać co jakiś czas. Może być bardzo pomocna w codzienności. Dobra, wracamy do kostek bądź książek. I jeszcze raz, między uda, jedna książka i złap po prostu w taki sposób. Jeśli masz kostkę, nie książkę, to wolałabym, żebyś trzymał czy trzymała ją w taki sposób, żeby napierając na nią, trzymać ją. Jeśli masz książkę, nie ma problemu, możesz złapać w taki sposób. Ok, zanim zaczniemy, korygujemy biodra. Podwijamy pod siebie, czubek głowy wydłuża kręgosłup. Wyciągamy książkę przed siebie. Proste łokcie, barki na dół, oddalamy je od uszu, łopatki do siebie. Ok. Wdech, kostka idzie do przodu. Wyobraź sobie, że łopatki oddalają się od siebie i wracają. Tylko łopatki ściągają ciało w swoją stronę. Jeszcze dwa razy. Proste łokcie, długa szyja. Wyobraź sobie, że same łopatki wykonują tę pracę. I twój wdech. Ok. Odkładamy książkę, odpoczywamy. Tak, pracują mięśnie ramion. Jeśli przy okazji doświadczyłeś czy doświadczyłaś spięcia tutaj gdzieś w okolicy szyi, to momentalnie nawet jednym półkolem albo po prostu wdechem i wydechem odpuszczamy te napięcia. I jeszcze raz. Przed siebie kostka, czubek głowy wyciąga ciało, barki na dół. I zaczynamy. Wdech. Łopatki oddalają się od siebie. Z wydechem łopatki ściągają ręce.
Proste łokcie, długa szyja, luźna twarz. Jeszcze ostatni raz. Wdech maksimum. Do siebie łopatki. Cały czas również nogi pracują, ściskają kostkę. Ok, i odkładamy. Jeśli masz taką potrzebę, to broda do mostka albo jedno półkole. Zawsze dbajmy o te plecy i o kark, dobrze? Jeśli on jakkolwiek przy ćwiczeniach się napina, od razu puszczamy napięcia. Dobrze, zostawiamy już kostki. Będziemy kłaść się teraz na plecach. Połóż się na plecach. Tak jak zawsze proszę, zwróć uwagę na odcinek lędźwiowy. Możesz takim ruchem bioder, delikatnie podnosząc je, wydłużyć plecy i dokleić odcinek lędźwiowy do maty. Ten sam ruch często warto zrobić z głową, nawet sobie dłońmi pomóc, żeby odsunąć głowę jeszcze dalej od kości ogonowej. Poczujesz, jak cały kręgosłup dokleja się do maty. Stopy kładziemy na matę na szerokość bioder, kolana również na szerokość bioder. Ręce do boku, wyprostowane, wnętrze dłoni skierowane do podłogi. Weź wdech i z wydechem kolana wędrują w jedną stronę. Możemy się umówić, że w prawo, a głowa w lewo w tym samym czasie. Zostaniemy tutaj na chwilkę. Oddychaj. Ok, z wdechem głowa i kolana wracają do centrum. I od razu na drugą stronę. Kolana w jedną stronę, głowa w przeciwną stronę. Zwróć uwagę na łopatkę. W tym momencie prawa łopatka prawdopodobnie odrobinę odrywa się od maty. Możesz sobie tylko wyobrazić i spróbować to zrobić, że łopatka dotyka maty. Obie łopatki w ten sam sposób dotykają maty. Puść luźno uda i kolana. Jeszcze jeden swobodny wdech, wydech. I z wydechem podnosimy kolana i głowę do centrum. Zrobimy to jeszcze kilka razy. Tym razem nie zostajemy w pozycji do boku, tylko pracujemy z wdechem i wydechem.
Z wydechem kolana w prawo, głowa w lewo. Do końca wydechu, z wdechem od razu. Kolana i głowa wracają do centrum. Od razu wydech na drugą stronę. Wdech do centrum. Wydech do boku. Głowa w przeciwną stronę do kolan. Wdech do centrum. I ostatni raz w przeciwną stronę kolana i głowa. Długi wydech. Poczuj ten skręt kręgosłupa. I do góry. I wystarczy na dzisiaj. Okryj się proszę kocem. Zrób co potrzeba, żeby zapewnić komfort, ciepło swojemu ciału. Jak będziesz gotowy, gotowa, prostujemy najpierw jedną nogę, potem drugą. Dłonie wzdłuż ciała. I z wydechem, najlepiej głośnym, taki jak mój teraz. Zamknij oczy i obserwuj swój wdech i wydech. I daj sobie kilka minut, poświęcając całą uwagę, wyobraźnię, koncentrację tylko i wyłącznie swojemu ciału, wprowadzając oddech, powietrze, życie do swojego ciała. Zamknij oczy. To pomaga Twojej szyszynce lepiej pracować, zmienia ilość melatoniny, po prostu ogranicza dostęp światła. Takimi prostymi sposobami możemy sobie pomóc. Zwróć uwagę, czy Twoje powieki są luźne. Jeśli dużo myśli chodzi po Twojej głowie, możesz wyobrazić sobie, że stajesz z boku nich i przyglądasz się im uważnie. Jeśli to możliwe, pozwól im płynąć, nie próbuj ich na siłę zatrzymać, powstrzymać czy zmieniać, po prostu przyglądaj się uważnie. I teraz z każdym wdechem i wydechem Wyobraź sobie, że wszystkie Twoje myśli oddalają się od Ciebie. Pomalutku. Jeszcze dalej. A Ty tylko oddychaj. Jeszcze kilka dłuższych wdechów i dłuższych wydechów. Poczuj, jak oddech przechodzi przez całe Twoje ciało. I kiedy już będziesz gotowy czy gotowa, możesz poruszać palcami stóp lub dłoni. Będziemy pomalutku wracać do tej rzeczywistości, wychodzić z relaksacji. I tak jak zawsze połóż się jeszcze na prawym boku, przytul się sam, sama do siebie, otul kocem. Zostań jeszcze parę chwil ze swoim oddechem. I kiedy już będzie ten moment, za pomocą dłoni i przedramion, podpierając się, pomału siadamy. Usiądź tak, jak Ci wygodnie i otwórz oczy. Dziękuję Ci bardzo za tę sesję. Zapraszam już niedługo do kolejnej sesji jogi, którą chciałabym poświęcić rozciąganiu tej części ciała górnych ud i wzmacnianiu tylnej części ciała. Służy to wyprostowaniu Twojej postawy, kontrolowaniu trzymania ciała w pionie, swobodnego chodzenia i swobodnego poruszania się. Zapraszam serdecznie, dziękuję.